Czuwaj, dwa dwa zero dziewięć sześć, nowy numer telefonu, znaczy to jest stary, ale poprzednio nie było i podawali numer dwieście dwadzieścia osiem zero jeden, który zresztą i tak widnieje przed naszymi oczami, a jest dokładnie za szybą.
Był zepsuty.
Dzisiaj w skromnym składzie witają się z wami Adam,
Jurek.
Iwona.
I telewizja. Y, Tu nas osie- oślepiają nas tutaj strasznie.
telewizja są na wprost, razem z reflektorem, który świeci nam prosto w oczy. dwa dwa zero dziewięć sześć, przypominamy numer telefonu. Czekamy na słuchaczy naszych, którzy do nas zadzwonią i utwierdzą nas w przekonaniu, że mimo wszystko ktoś nas jeszcze słucha. Mamy w studiu naszym radiowym gości, którzy są z telewizji, plus pan operator kamery, którzy są z telewizji właśnie kablowej Jelenia Góra, która nas dzisiaj utrwala na taśmie wideo.
Dwie dziewczyny.
A teraz krótkie i szybkie pytania. Przy okazji, nim zacznę pytać, przypominam dwa dwa zero dziewięć sześć i ewentualnie, jeżeli ktoś chciałby zadać pytania dotyczące telewizji, realizacji programu, również telewizyjnego, to czekamy pod tym numerem telefonu. A teraz pytania. Zacznijmy od Z H P-u i waszego stosunku do niego. Z H P to na, taki nasz skrót ym, harcerstwa.
To znaczy, moi rodzice kiedyś należeli do Z H P, ja nie miałam takiej przyjemności, że tak powiem. I to znaczy, moim rodzicom się bardzo podobało, gdyż kiedyś to było jakby takie y, większa przygoda w Z H P. Teraz już tak nie jest to rozpropagowane. Może w podstawówce tam widziałam czasami zbiórki. No, teraz to już raczej w ogólniakach, w innych szkołach to raczej się nie widuje ludzi mm, należących do Z H P.
Zgodnie ze słowami naszej przedmówczyni jesteśmy duchami.
Nie słyszało się o tym.
Z jakiej jesteś szkoły?
Kiedyś do podstawówki chodziłam do czwórki.
Przepraszam, że ci przerwę.
Kiedyś były prowadzone zbiórki, ale potem to jakoś tak umarło śmiercią natu- naturalną i nie słyszało się o tym więcej.
A w średniej, w podstawówce jesteś?
W drugim liceum ogólnokształcącym.
Harcerzem być, to innym pomagać.